Witam na przesłaniu anielskim na wtorek, kochani. Wtorek 2 października, tak, 2024. 2 październik 2024. Podpowiedź anielska dla Ciebie. Wybierz sobie grupę. I teraz grupa numer 1 i grupa numer 2. Przekaz. Dopowiedzenie tutaj do przesłania porannego na 2 października 2024. Osoby, które wybrały pierwszą grupę, sytuacja się polepszy, a więc sytuacja, o której myślisz, którą masz w głowie, o którą pytasz, tutaj to sytuacja, anioły podpowiadają, się polepszy. One pragną Ci uświadomić, że obecna sytuacja wydaje się dość trudna, ale musisz mieć na uwadze, że wkrótce się ona poprawi i mieć wiarę w to, że się poprawi. Może to zająć trochę czasu, ale przed Tobą jest prawdopodobnie też jakby dużo pracy, dużo wysiłku, ale jeżeli to włożysz, to się to opłaci, tak? Bo wiele rzeczy ulegnie znacznej poprawie. Nie jest to moment, w którym gdzieś tam powinieneś, powinnaś zrezygnować, bo gdzieś tam powątpiewasz, tak? Czy to sprawa dotyczy przyjaźni, czy jakichś niełatwych związków, czy pracy. Dla nich wciąż istnieje nadzieja na przyszłość, więc jest szansa, żeby to się udało. Ale potrzebny jest czas i potrzebna jest praca. Podążaj za swoim sercem, kontynuuj pracę nad stworzeniem w przyszłości właśnie tutaj związku partnerskiego, czy relacji zawodowej, w której obie strony będą i spełnione, i szczęśliwe. Tutaj, <clears throat> a dla drugiej grupy klarowna komunikacja. Tutaj ważne jest tak, żeby jasno się wyrażać, żeby wejść w tą komunikację z drugim człowiekiem. Też tutaj anioły podpowiadają, żeby bardziej precyzyjnie i dokładniej się komunikować, nie zakładać, że inne zaangażowane w daną sprawę, czy druga strona zrozumie, czego ty chcesz, czego oczekujesz. Tutaj wskazane jest, żeby rozmowa była twarzą w twarz, a jeżeli nie jest to możliwe, no to trzeba się upewnić, czy coś nie zakłóci przekazu tak, z tą drugą osobą, bo to właśnie Powinno i wymaga ta sytuacja, ta sprawa właśnie takiej jasnej komunikacji. Karta też może wskazywać, że mogą istnieć jakieś nieporozumienia powodujące właśnie wyzwania dla obu stron zaangażowanych w tą sytuację, czy to właśnie szef, pracownik, pracownik, szef, czy partner, partnerka, tak? I poprzez wyjaśnienie wszelkich niedopowiedzeń możesz oczyścić atmosferę, wskutek czego wszyscy zaczną działać dla wspólnego dobra. Czyli jeżeli jaśniej będziesz się z kimś komunikował, twardo mówił, przedstawiał swoje dowody, argumenty, albo jasno wyrażał swoje pragnienia, swoje jakby obawy, no to tutaj przyniesie to jak najbardziej pozytywny skutek. Taki przekaz, takie dopowiedzenie, taka wskazówka od aniołów na dziś, na 2 października 2024 właśnie dla Ciebie. MiMeRuna.